I jaka długa jest ta piosenka, co jest? Jezu, co się dzieje? Hej, cześć, z tej strony Xen. Witam was w kolejnym odcinku z gry Friday Night Funkin'. I ostatnio sobie zrobiliśmy tutaj week drugi, w sumie powinien to być pierwszy week, z Boba i Bosipa. A dzisiaj zagramy sobie na Boba, Bob Takeover i widzę, że się przebrał <laughs> za Boba w sumie, <laughs> z, z Boba i Bosipa. Także gramy sobie. Zobaczymy, co tutaj będzie.
<laughs> Hey there. Are you ready? I've been waiting a while for this.
Psh, as usual, I'm all strapped up for this.
A, czyli to jest początek taki jak z pierwszego dokładnie.
Oh, now this is getting really exciting.
Okej.
Well then, if you're ready, let's head right on in.
Ale to co, to będziemy grać od początku wszystko, czy co?
Oh yeah, it's Minecraft! Time?
No zaczęło się tak samo. A, dobra, jednak nie. <laughs> O nie. <laughs> Co?
Uh, Boship, what is this thing?
Okej. Co to jest za rzecz?
Was there a new update?
Był jakiś nowy update?
I don't think we're in Minecraft, Bob.
Maybe it knows where we are? Uh, hey, blob thing.
Ej, gościu.
Hello?
<laughs> Halo?
You know where we are? Anyone home?
<laughs>
Ugh.
Nie mogę.
I don't think they want to talk to us, Boship.
Don't worry, Bob.
Okay, how do we get out of here?
Nie chce z nami gadać, niestety.
Let me pull out my phone and ask him about it.
Ow, shit!
O Jezu.
God, are you okay?
Dostał mikrofonem w łeb.
Hey, what the hell? A microphone? You wanna sing or something?
<laughs> Yes. <laughs> Nie.
I guess there's no reason not to try?
Ten Bob to jest jeden wielki mem, nie? A i za Boba będziemy walczyć, co? Będzie... Bo Bob na Boba. <laughs> Jezu. Dobra, no to gramy. <laughs> Na Boba. Ale on ma dziwne strzałki. No, tak jakby ręką narysowane, takie nierówne w ogóle. Fajnie, fajnie. Ale fajnie się gra Bobem. No, tak dziwnie. O, tam Blue z tyłu chodzi. O Jezu. Pomyliłem klawisze. <laughs> Nie no, jestem naprawdę ciekaw, co tu się stanie. Bo Bob zawsze słynął właśnie z takich strasznie memowych rzeczy, takich powalonych. Pierwsza piosenka pewnie będzie spokojna. Ale później... Oj, ciekaw jestem. Dobra. Uff. Bardzo mi się podoba ten głos Boba. Zawsze ten początkowy jest taki spokojny strasznie. O Jezu. <laughs> Ten Blue tam sobie chodzi z, z lewej na prawą.
Ale ciekaw, ciekawi mnie, czy to jest czas, w którym tak jakby to jest przed spotkaniem boyfrienda, czy po? Czy w ogóle to jest alternatywa tej historii? Że oni nie spotykają boyfrienda ani girlfriend, tylko właśnie Boba. Mam nadzieję, że się tego dowiemy. Ale ładne. Bozi, byś pomógł trochę, a nie stoisz jak pajac. Dobra, kończymy zaraz i lecimy na kolejną piosenkę. Już się nie mogę doczekać, co się stanie. Jak taką piosenkę przegra Bob, to się... Po lewej oczywiście Bob. To się może wkurzyć. Czemu to jest copycat w ogóle? Nazywa się. Czy gnojek coś kopiuje? Czy coś... O, jest, dobra.
Wow, that was easy.
O nie!
Nice job, Bob.
To było łatwe.
Also, he finally replied. So, apparently you're inside the popular game known as Friday Night Funkin'.
<laughs> O kurde. O Jezu, co się dzieje?
Oh, fuck!
Co on im zrobił? Ja pierniczę.
I know we need to visit that place again sometime.
O jednak, czyli przed spotkaniem chyba boy... Tak, przed spotkaniem boyfrienda. <laughs> Czemu?
Oh my God!
O, nie. Oh my god. Czemu tu zawsze muszą być odgłosy pierdów? To mnie zastanawia. Okej, czyli... Co ty, kim ty jesteś? Pip? Wyglądasz naprawdę dziwnie. Moje imię to Bob i... A, Bob z gry... Bob i Bo... Znaczy z gry. Moje imię to Bob z moda Bob i Bosip. Gościu, jeśli się nie zamkniesz... A, <laughs> zamknij się, delikatnie mówiąc. Daj mi mówić. Bro. Pozwól, że ustalę tu jakieś zasady, ty głupku. Nie jestem żadnym dreamiem, dreamem, nie nazywaj mnie tak. Po drugie, jeśli nie przegrasz, to, jeśli nie wygrasz tego, rozwalę cię. Hej, cześć. Hej, <laughs> hej ludzie, to ja, Ron. Pieprz się, Ron. <laughs> Jezu, smutna minka. O nie, biedny Ron. Dobra, czyli zaczynają się te memy. <laughs> Zobaczcie na ikonę. Jest Bob i ma do góry po prostu napisane hair, bo się komuś nie chciało rysować. O Jezu, już? Let's go! <laughs> Tak jak mówiłem. Zalane memami to chyba będzie. Jezu, ten Ron z tyłu.
Jezu, biedny Bob i Bosip. Zostali zamieni w Boba i Rona. O, Amogus. Ty, teraz zauważyłem, że Amogus jest z tyłu tam. On był wcześniej? Oczywiście pierdy muszą być. Standard. Proszę, niech nie będzie... Jezu, ile tych...
The FitnessGram Pacer test is a multi-stage aerobic capacity test.
Co tu się dzieje? Boże. Ale miks wszystkiego to jest. Jakby ktoś wrzucił Boba, Boba i Bosipa, milion memów i zmiksował. O, co tu jest? Co się dzieje? Czemu ja się zamieniłem w kogoś? O Jezu. No i wrzucił do miksera, kurde, wszystko. I zmiksował. O Jezu, moje uszy. <laughs> Co tu się dzieje, no? Boję się klikać strzałek, bo za każdym razem coś może być innego. What? O Jezu. Przeniósł nas gdzieś. Okej. <laughs> Okay. Kolejne memy. O, jest ten gościu, o to. Bli, bli, bli. Dobra, wyniósł nas. <laughs> Co tu się dzieje? Ja pierniczę. <laughs> I te jumpscary. Ale beat fajny.
You can now go make me a sandwich.
<laughs> Minecraft. Co? Moje uszy.
I'm cranking fucking nineties, Boship.
O nie! Jeszcze na końcu się wkurzył. Okej. <laughs> Ja nie wiem, co tu się dzieje, do cholery. O, gramy na Rona. Ty pieprzony gnoj... <laughs> Ty, ty pieprzony gnojku. Znajdę, gdzie ob oboje żyjecie i upewnię się, że... O nie, dobra, nie będę tego nawet tłumaczył. To jest zło totalne. Dobra, moja tura, żeby... <laughs> Żeby mu skopać dupsko. Moje imię to Ron. Jestem członkiem klubu pingwinów. <laughs> A, byłem w modzie F N F mod New Update. Yy, aha, czyli on po prostu się przedstawia, dobra. W którym zostałem zamordowany. <laughs> I zadźgany. Nie. Nie, moje ciało zostało wykorzystane dla satysfakcji Boba. Co ty gadasz? Jakieś tortury, co? Dobra, z-, b-, miał złe życie, dobra. Dobra, wykorzystali go na social media. Dobra, on się wyżala, ale <laughs> nie, nie mam zamiaru takich rzeczy tłumaczyć, co on gada. Ach, niech się skończą te tortury. Wiem, kto, wiem w, kto w to gra. Wyciągnij mnie stąd. To nie jest żart. <laughs> Zatrzymaj swoje nagrywanie z O B S-a i, <laughs> i mnie wypuść stąd, okej? Nie, nie, za, nie zatrzymam. Okej. Rabo Battle. Okej. Śmieszek. O, Amogus dostał. O Jezu, już?
The push-up section. Ready?
Czemu tak od razu jest? Dobra, to jeszcze, jeszcze więcej. Co to było? Jeszcze więcej memów. Jakie okularki założył? Amogus dostał. I tam ktoś smutny jest. Co jest? <laughs> O nie. Co to jest? No fajne, oczywiście pierd musiał być, no standard to jest. Ale nim rzuca po całym ekranie tej. Nie wiem, to jest po prostu... Nie <laughs> wiem, co powiedzieć na tego moda, nie?
I like it cut, G.
<laughs> Ale jakie kanji. I ten krzyk. Nie, nie mogę, po prostu nie mogę. Najlepiej siedzieć w ciszy i po prostu się delektować tym artyzmem i memami. <laughs> O Jezu. Masakra. Drugi tydzień był fajny, ładny, taki dobrze zrobiony. <laughs> A to jest czysta parodia wszystkiego chyba. I jaka długa jest ta piosenka, co jest? Jezu, co się dzieje? A to był Geometry Dash. Jezu. Przez chwilę nie wiedziałem, gdzie jestem w ogóle. Nie widziałem strzałek. <laughs> Ale tam widziałem chyba latający kibel. <laughs> Czy to jest Undertale? Tak, to jest Undertale! Piosenka. Ja pierniczę. Szczerze, przy tej parodii musieli się, coś czuję, znacznie bardziej napracować. O nie! <laughs> I ta piosenka ze starych filmów z YouTube'a. Tutorial, gościu pisze w notatniku. <laughs> I ta piosenka leci. Który to rok? dwa tysiące dwa? Nie, dwa tysiące dwa chyba nie. <laughs> To chyba o wiele za wcześnie. O Jezu! Nie wiem, naprawdę. W ogóle teraz zobaczyłem, że ta piosenka się nazywa Ron Ronald McDonald... <laughs> Ronald McDonald Slide. <laughs> Dobra, dobra. O, ty, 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 ty. <laughs> Bobik tam sobie lata. Co tu się do cholery dzieje, naprawdę. Moje uszy.
Begin.
Nie. Nie fair! Nie miałem przełamania czwartej ściany. A, nie, nie łamałem czwartej ściany tak jakby za nic. Ach, git good po prostu. <laughs> Myślę, że się stransformuje. O, trzecia piosenka. A, ale tro... Jezu! O nie! O nie! Co to było? <laughs> On się stransformował i został przejechany chyba. Ja pierniczę. Nie, zobaczcie tego Boba rozdryzdanego na... O Jezu. O Jezu. Biedny. Dobra, e, na freeplayu, z tego co słyszałem, jeszcze można zrobić tak. Właśnie. Jest X difficulty i są nowe piosenki. Ale to zrobimy sobie y, w, oczywiście... Tak, są? Tak, są! Ale to zrobimy sobie oczywiście już w nowym odcinku. Mam nadzieję, że to wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie lajka, subskrypcję, a ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i pa pa!